Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie zaprasza na cykl filmów poświęconych innowacjom w produkcji rolniczej, których celem jest ograniczenie emisji zanieczyszczeń do środowiska. W pierwszym odcinku opowiemy o gospodarstwie biodynamicznym.
Polskie rolnictwo stoi przed wieloma wyzwaniami. Jednym z nich jest ochrona środowiska. Rolnicy muszą dostosować się do szeregu wymagań związanych z ograniczeniem zanieczyszczeń wody, gleby i powietrza. Jak sprostać tym wymaganiom? Zajrzyjmy do Juchowa, jednego z największych gospodarstw biodynamicznych w Polsce i w Europie.
Gospodarstwo biodynamiczne Juchowo Farm jest położone w województwie zachodniopomorskim, w powiecie szczecineckim. Utrzymuje się tutaj blisko czterysta sztuk krów mlecznych, a całe stado liczy sześćset pięćdziesiąt sztuk. Ogromny areał jest przeznaczony na pastwiska i uprawy rolne.
Około tysiąc dziewięćset hektarów, z czego tysiąc czterysta to są grunty orne, pozostałe tereny to są łąki torfowe, lasy, stawy. Na tych tysiąc czterysta hektarów główną produkcją to są produkcje pasz dla zwierząt, co stanowi około siedemdziesiąt procent powierzchni gruntów. Pozostałe to są zboża oraz warzywa.
Obecny teren gospodarstwa należał do końca lat osiemdziesiątych do P G R u. Ziemia była prawie wyjałowiona. Juchowo Farm jest dziś czymś więcej niż gospodarstwem ekologicznym. To gospodarstwo biodynamiczne, które nie stosuje sztucznych nawozów i środków ochrony roślin. Wszystko odbywa się w obiegu zamkniętym. Harmonia ze środowiskiem jest na pierwszym miejscu.
Mamy dużo więcej obostrzeń. Staramy się prowadzić pracę tak, aby obieg materii był zamknięty w gospodarstwie. Staramy się ograniczyć zakupy pasz z zewnątrz do niezbędnego minimum, żebyśmy sami mogli zapewnić odpowiednią ilość paszy dla naszych zwierząt. Pracujemy zgodnie z kryteriami produkcji Demeter, spełniamy jeszcze wyższe standardy niż w normalnych gospodarstwach ekologicznych. W naszym stadzie krów mlecznych pracujemy z dwiema rasami bydła. Mamy krowy rasy holsztyńsko-fryzyjskiej, odmiany czarno-białej i brunatną szwajcarską. Nasze zwierzęta, tak jak widzimy, mają rogi. Nie usuwamy, gdyż rogi są nieodłącznym elementem krowy i jest bardzo ważne, żeby krowa mogła być po prostu krową, mogła być sobą i mogła wyrażać swój naturalny behawior.
Gospodarstwo biodynamiczne polega na tym, że są zwierzęta, które produkują nawóz, który jest aplikowany na pola, następnie na tych polach produkuje się paszę dla zwierząt, no i to się wszystko zamyka w takim kręgu. Poprzez nawóz ten, czyli nawozy organiczne, gleba jest odbudowywana. My w gospodarstwie bardzo dbamy o odbudowę żyzności gleby, czyli o jej ochronę przy okazji, czyli nie stosujemy ciężkich sprzętów bez opon, szerokich opon bądź opon bliźniaczych. Stosujemy właściwie ideę zawsze zielonych pól. Polega na tym, że rośliny na polu pozostają najdłużej jak tylko mogą. Pola nie są orane na zimę, a w czasie zimy i jesieni znajdują się na nich albo rośliny główne, albo rośliny poplonowe, które zabezpieczają glebę przed erozją, a również mieszanki tych roślin poprzez korzenie pobierają dużą ilość składników pokarmowych, którą podnoszą z dołu do góry.
Poprawa żyzności gleby to jeden z ważniejszych aspektów funkcjonowania gospodarstwa w Juchowie. Nie byłaby ona możliwa bez odpowiedniego przygotowania kompostu. Rocznie powstaje go od czterech do sześciu tysięcy ton.
Wykorzystujemy do tego głównie odpady z gospodarstwa, czyli resztki paszy, które nie zostały zjedzone, z czyszczenia zboża, różne, z różnych siedlisk, które zostały wykoszone, a są nieużytkami, oraz obornik, zrębki drewniane oraz torf, który jest z kopania stawów oraz czyszczenia, czyszczenia rowów. Wszystko jest układane na takie pryzmy i kilkukrotnie mieszane. Po około ośmiu tygodniach kompost wygląda jakby, nie, nie jest jeszcze takim kompostem jak, jak ziemia, ale już ma jednolitą strukturę. Po pierwsze, wykorzystane są wszystkie odpady, nic się, nie, że tak powiem, nie marnuje, nie jest gdzieś składowane na pryzmach wiele lat, tylko w ciągu jednego sezonu przechodzi cały proces. Po drugie, ma ustabilizowane P H oraz są zabite w nim wszystkie szkodliwe nasiona chwastów.
Gospodarstwo stosuje tak zwane preparaty biodynamiczne. Przygotowywane są w piwniczce, a następnie zakopywane na zimę w naturalnych osłonach, krowich rogach lub czaszkach. To nie tylko preparaty, które dodaje się do kompostu, ale również te, które pobudzają rośliny do wzrostu, jak na przykład krzemionka.
Preparaty biodynamiczne są istotą gospodarstwa biodynamicznego. Przygotowuje się je z różnych substancji, między innymi odchodów, różnych roślin, zwierząt. Do preparatów wykorzystujemy jakiś wkład roślinny bądź zwierzęcy i koniecznie osłonę. Osłoną może być, mogą być rogi, jak również czaszka. Na przykład czaszka jest wykorzystywana do preparatu z kory dębu. Są to również pęcherze, otrzewne, jelita. Po zakopaniu jej w glebie powstaje preparat biodynamiczny, jakim jest pięćset, tak jak w tym przypadku, czy bądź, bądź rumianek. Preparat rumiankowy to jest preparat kompostowy. Preparat pięćset jest to podstawowy preparat biodynamiczny, jest produkowany z odchodów krowich, które są wkładane do osłony, czyli do rogu. Potem na zimę zakopywane i po, na wiosnę ponownie wyciągane i mieszane z, w ilościach homeopatycznych i rozpryskiwane po polach. Kiedyś były inne napoje, teraz obecnie jest to waleriana.
Jest bardzo charakterystyczny zapach. Proszę. Jest bardzo charakterystyczny zapach tego. Sami również ją przygotowujemy. Chyba jesteśmy jedynym w Polsce miejscem, gdzie można samemu, sami przygotowujemy preparat walerianowy. Jest to preparat kompostowy akurat, który się aplikuje do kompostu po to, aby głównie wciągnąć więcej dżdżownic do niego. Tutaj głównie już tutaj są preparaty kompostowe, tak jak pięćset cztery, to jest preparat z pokrzywy na przykład. I tutaj są już puste beczki przygotowane na preparat pięćset jeden, to jest krzemionka. Tak, także robiony, to jest preparat robiony w rogach krowich i jego zadanie jest pobudzenie roślin do, do, do życia, znaczy danie im impulsu. To jest, krzemionka jest powszechnie występuje u nas w narządach zmysłu i tak podobnie u roślin. W momencie, kiedy się ją podaje na roślinę, ona dostaje taki impuls. A teraz znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym mieszamy nasze preparaty biodynamiczne, głównie pięćset i pięćset jeden. One są rozrabiane w niewielkich ilościach, w takich wielkich beczkach, intensywnie mieszane. Ważne jest, żeby ludzie byli przy tej pracy wypoczęci, zadowoleni. Ten czynnik ludzki jest bardzo istotny. Następnie z tych beczek wlewane jest to do opryskiwacza i do, w niewielkich homeopatycznych ilościach, około dwunastu litrów na hektar, rozlewane po różnych uprawach. Najważniejsze jest połączenie się tych wszystkich sił, czyli człowieka, rośliny czy i zwierzęcia, które są w czasie przygotowywania preparatów.
Odpowiednie prace polowe powodują wzrost zawartości próchnicy w glebie oraz niwelują utratę związków azotowych, co jest istotne dla ochrony środowiska. Zasadą w Juchowie jest głębokie spulchnianie i płytka orka. Tutaj aplikacja gnojowicy odbywa się za pomocą węży wleczonych.
Aplikacja gnojowicy zaczyna się od zebrania gnojowicy w zbiornikach, rozcieńczeniu z wodą, rozmieszaniu. Potem jest rozlewana beczką z aplikatorem. Gnojowica jest rozlewana przed kultywatorem. Kultywator miesza glebę na głębokość do dwudziestu pięciu centymetrów. Na cięższych glebach stosujemy także głębosz. Wtedy gnojowica jest rozlewana przed głęboszem i mieszana na głębokość do czterdziestu centymetrów. Dzięki doglebowej aplikacji gnojowicy mamy mniej strat azotu, też mamy podane w, wtedy potas i fosfor doglebowo. Dzięki mieszaniu właśnie głębszemu trafia to na głębsze warstwy gleby, użyźnia ją na głębsze warstwy, dzięki czemu rośliny wytwarzają dłuższe korzenie. Dzięki korzeniom mają lepszy pobór innych pierwiastków i także wody.
Uprawę bezorkową stosujemy na dziewięćdziesięciu procentach powierzchni gospodarstwa. Uprawiamy na nim orkisz, pszenicę zwyczajną oraz owies. Uprawa bezorkowa daje to też, że mamy mniej strat wody. Gleba jest mieszana, nie przewracana. Jest to też dobre, bo jest mniej przejazdów maszynami rolniczymi. Gleba jest mniej zbijana. Przy jeździe jednym kultywatorem wykonujemy jeden zabieg po prostu i możemy siać.
Stawy, rowy z zastawkami, a także zadrzewienia to kolejne elementy tworzonej w gospodarstwie bioróżnorodności, która ma wpływ na ochronę wód czy erozję wietrzną.
Zbudowaliśmy około dwudziestu dwóch stawów retencyjnych, które wyłapują wodę deszczową. Ograniczamy emisję związków odżywczych, czyli azotanów, fosforanów i potem podobnych, poprzez wyłapywanie ich najpierw w stawach buforowych, a następnie ta woda trafia do stawów retencyjnych, w których je wypompowujemy z powrotem na pole i one mogą być ponownie wykorzystane przez rośliny. Jeśli chodzi o system rowów, one magazynują wodę, pozwalają na wnikanie jej w głąb gleby, przez to rośliny mogą ją pobierać i intensywniej rosnąć i wykorzystywać te związki, które są zawarte w wodzie. Jeśli chodzi o zadrzewienia śródpolne, pozwalają unikać głównie erozji wietrznej, jak również są sadzone z reguły na wzniesieniach, dzięki temu ich korzenie pomagają podsiękowi wody od dołu, czyli podnoszą lustro wody glebowej. Jak również są też doskonałym miejscem bytowania organizmów żywych, takich jak ptaki oraz drobne zwierzęta.
Dbałość o środowisko ma również związek z poprawą długowieczności stada. W gospodarstwie został wprowadzony specjalny program hodowlany. Widać już pierwsze efekty. Krowy są tu użytkowane dłużej o dwa i pół roku.
Bardzo ważne jest, żeby dbać o długowieczność, o to, żeby krowy jak najdłużej przebywały w stadzie, jak najdłużej w zdrowiu produkowały mleko, dawały jak największą liczbę potomstwa, bo to jednak zmniejsza zdecydowanie ten negatywny wpływ na środowisko. Każde leczenie to jest dodatkowy koszt dla środowiska tak naprawdę, bo wydłużamy od razu ten ślad, tak? Za, za każdym leczeniem krowy idzie produkcja leków i droga się wydłuża. Zdrowe, długowieczne zwierzęta są, są nam potrzebne, tak? To jest przyszłość. Także musimy cały czas pracować nad tym, żeby było lepiej i lepiej. Musimy patrzeć na krowę całościowo i zarówno mocne nogi, jak i dobre wymię, bezproblemowe wycielenia, jak i dostosowanie do tej paszy, która jest u nas na naszym terenie dostępna, jest bardzo ważne, bardzo istotne.
My poprzez to, że stosujemy jak w żywieniu jak największy udział pasz objętościowych i paszy treściwe są dopuszczalne w ilości do dwudziestu pięciu procent dawki pokarmowej, to też wpływa pozytywnie na zmniejszenie ilości emisji gazów. Produkujemy lepsze mleko, tak? Bo my produkujemy najlepsze mleko w Polsce. Produkujemy mleko sienne z certyfikatem G T S, gwarantowana tradycyjna specjalność. Mleko to ma naprawdę wyjątkowe walory smakowe i zawiera więcej witamin, kwasów omega trzy, co zostało również udowodnione badaniami.
Gospodarstwo w Juchowie jest przykładem tego, że warto wracać do tradycji i wytwarzać nie tylko zdrowe produkty, ale też dbać o środowisko.